Myślę, że to nie będzie dobry pomysł z mojej strony, bo byłbym widoczny jak na dłoni. Ale pałac wydaje się być zabezpieczony. A tu kiedyś się lała woda mega. Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym spróbować podejść do pewnego pałacu, w którym już wielokrotnie miałem okazję być, ale coś tam się zaczęło <clears throat> wokół niego dziać. Chciałbym zobaczyć, czy będzie dostępny, jak wygląda w środku. To jest taki pałac, który uratowałem z moim przyjacielem przed zalaniem. Zobaczymy, jak to dzisiaj wygląda, o ile tam dojdziemy. Oto jesteśmy. Obiekt, jak widzę, został zabezpieczony. Też nie chciałbym na jakąś czujkę wpaść ruchu. Ale pałac wydaje się być zabezpieczony. A tu kiedyś się lała woda mega. No to się cieszę, że jesteś zabezpieczony. No to może teraz jest jakaś mała szansa, że ten obiekt odzyska trochę swojej świetności i coś się w nim wydarzy w końcu pozytywnego, a nie dalsza dewastacja i zaśmiecanie. Obok jeszcze pozostał jeden obiekt, w którym byłem, ale nigdy nie nakręciłem materiału. Podejrzewam, że część ekip właśnie przeniosła się tutaj. A co to było, to nie mam pojęcia.
Najgorsze jest to, że panel LEDowy mi padł. Nie wiem dlaczego. No jak widać, imprezki przeniosę się tutaj. Słuchajcie, jak macie pojęcie, co tu mogło być, to śmiało piszcie. Część ludków wychodzi tu jeszcze na dach, ale myślę, że to nie będzie dobry pomysł z mojej strony, bo byłbym widoczny jak na dłoni. No to cóż, teraz będę musiał się z powrotem przebijać przez te knieje, żeby wrócić do auta. Główny obiekt zabezpieczony, pałac.
który tutaj wam się też wyłonił. Babciu, wybacz. Byłem tylko na rekonesans, nie ma sensu, żebyśmy tu przyjeżdżali i powtarzali eksplorację, ponieważ obiecywaliśmy, że przyjedziemy zobaczyć, jak ten pałac, który możliwe, że przed zalaniem uratowaliśmy. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam na film Zalany Pałac na moim kanale. To wam się już dużo wyjaśni. Dobra, trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!